Siemano widzowie, wstawiam wam generalnie takie śmieszne akcje z całego startu edycji. Przyszykujcie się, bo za tydzień będzie T H C, to nagram pewnie kozacki start. Mam nadzieję, że spodoba wam się ten odcinek, chcę go trochę też klimatycznie zmontować dla was. No i co, mam nadzieję, że zostawicie łapę w górę, suba i komentarz, jeśli oczywiście się wam odcinek spodoba. Ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania.
Za liśćmi.
Dobra, chodźmy.
Zlogał.
O, jest, jest, dobra.
Jest, jest, faktycznie.
Kilof.
Dobra, Luki biegnie, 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 ja cię spróbuję knoknąć. Dobra. Cofaj, cofaj.
Próbuję swoje. Cofka, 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 cofka.
A dobra, dobra, co?
Ej, chyba, ej, nie ma enchantów.
Nie mogę sprintować!
Ej, on nie ma enchantów.
Nie mogę sprintować! Nie mogę sprintować!
On zginie.
Kur...
A zabił cię.
Zabił kogoś.
A.
Ale on nie ma enchantów. Chłopaki.
Dobra, za, na trzy, cztery zawracamy się i go klepiemy.
No to moglibyśmy na niego czterech może.
No to i tak co ryzykujemy, mamy tylko kamienne miecze.
trzy, cztery, teraz, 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 teraz.
Ja mam żelazny. O! O, ucieka!
Dobra, powiedzcie, że go zabiliście.
On malowa, on malowa, on malowa, on musi mieć loa, jeżeli ucieka.
No tak. Przecież dostał ode mnie cztery hity, w razie czego.
Musi mieć loa. No ten...
Siema.
Dwóch Steve'ów.
Żelazny miecz ma w razie czego. Dobra, dobrze.
Ja. Nie, nie żyją.
Dobra, mam kolejnego chłopa. Nie wiem, którego gonić. Ja tego biorę. Dobra, pierwszy leży. A, chłop z drewnianym mieczem. Leży. Pokczamp.
Czekam trzy typa bez niczego.
Czekaj, my gonimy Alexa. Jest!
A to ty są? Nie!
Dobra, biegniemy, biegniemy.
Biegniemy dalej.
Gonimy z chłopem. Ty jesteś na pustyni, nie?
Na pustyni jestem.
Tak, na pustyni.
Za, za takim czarnym.
To poczekaj, poczekaj, zaraz do ciebie wrócimy. Gonimy chłopa. Ej, przyshiftuj trochę, to cię knoknę. Dobra, czekaj, jeszcze raz kliknij. Oj, zlogał.
Wyszedł frajer, na zmagał.
Dobra, wracamy po Granderka.
Da, ten tu we dwóch się biją tam. Alex zabił, dobra, idziemy na Alexa tego.
Ej, do... Nie, dobrze, dobrze, Grzesiu.
Nie, zabiję go, zabiję Alexa.
<laughs> Haha, dobra, wracamy po Granderka. Dobra, zabiłem.
No kruk jakiś.
No tak, on się tutaj wkopywał.
Lecimy, lecimy.
Mówi. Ej.
Nie rób ze mnie kaleki.
O, chłopie, sobie to! Zabiłem. To jest!
Dobrze!
Kto mnie zabił?
Zabiliście się.
Kto mnie zabił?
Kto to jest?
A on, on soja.
Idź, żeby się nie wylał.
Ej, klepać go, klepać go.
Jestem ja, ej.
On soja, on soja.
Kto to jest?
Ja jestem, pajace.
Ej, zostawcie Bobka,
Halina Knoka masz.
Ej, zostawcie mnie.
ej. To on.
Mi!
Tak jest typek.
No, Steve'a idziemy. Ja cię zboostuję.
Dobra, lecimy.
Cokam się
Kucnij na chwilę, to cię ja.
Wszyscy się knokujcie, wszyscy się knokujcie.
Kucnij, kucnij na chwilę, to cię zblokuję.
Plecy mamy, plecy mamy, plecy, plecy, plecy.
Kucnij na chwilę, to cię zblokuję. Dobra.
O, wpadł do cave'a.
Przy, przy, W.
Plecy mamy, plecy mamy.
Ale plecy od Steve'ków,
Fort Cave'a.
Plecy
cofajcie!
On się tam kopie, dobra.
mam, ja nic nie mam, weźcie.
A nie, nie żyje obydwu.
Dobra, dobrze Grzesiu.
Masz miecz, mamy miecz dla ciebie. Ganderek.
Chodź, mamy kamienny miecz.
Chłop mnie, chłop mnie drewnianym kilofem zabił.
Moje itemy, moje itemy. Jestem, jestem, jestem tutaj.
Ja, a jest to jeden Alex, którego zabiję.
Jakiś Steve'ek jest. Dobra, dawaj.
A zabijemy jakiegoś Alexa.
Dobrze. Uuu.
Myślałem, prośba.
Nie?
Dobra, patrzcie co ja mam. Możemy latać, kilować, chłopaki.
Dobra, to lecimy.
Bailando.
Najpierw ja chcę się do was teleportować.
Złoty miecz. No to... Zaakceptowałem.
No.
Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jeszcze na Lukiego czekaj.
Ja mam, ja mam dwa diaksy, żeby sobie robić
Ganderek, stój.
Spokojnie, ja się rwę po prostu, jestem napalony.
miecz.
Tak.
Za chwilę tam zejdę.
Jest! Ale nie trzymaj shifta, jak cię knokam.
O, stop.
Dobra, ja go spróbuję skrócić.
No nie trzymam.
Ojej, oj. Dobra, w tą stronę.
Nie chcę tego chwila mieć.
Dobra, ja go skracam.
Nie, chłop był na maksu z kilofem, chyba coś mu się pokiełbisiło.
Dobra, shiftnij, shi- tak kli raz kliknij po prostu. No, nie klikaj shifta, jak cię...
Czemu przestał chodzić, nie wiem.
<laughs> A, bo ty masz tego toggle sneaka, nie?
No faktycznie.
Dobra, mi się jedzenie skończyło. Ej, jemu zaraz jedzenie padnie. Dobrze, Grzesiu.
Nie żyje, dobra. To mam...
Widziałem, widziałem. Ej, hitnij go ktoś dwa razy.
On się boi. Ten, knoknij, knoknij mnie.
Dobra, gonimy go.
Knoknij mnie.
Dobra, Adi, chodź szybko.
Ej, akceptuj.
Nie, nie.
To jest! Mamy chłopa!
Museta, ej, to ja, to ja, to ja!
Dwóch Steve'ów mam, dwóch Steve'ów.
Kurde. Co to za...
Mam prośbę o T P.
Kurwa, no to...
Już jestem.
Jesteśmy w dupie, chyba że Luki. O, dobra.
No
A ktoś mnie, ktoś mnie
Daj.
ale nie stójcie we mnie.
uderzył.
Da, kop, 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 Grzesiu. Czekaj.
Trzech żylaków się na mnie rzuciło, co jest?
Ja Luki będę kopał.
Taką zasadzkę na mnie zrobiło.
A! A ja, ja zaś zginę.
Kopanie w dwójkę jednego bloku.
A, a zginąłem.
To ja kopię ten niżej. O, zabiłem cię.
Ja
Zamknął.
Cześć.